Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed dwa. Wróciliśmy do tej wielkiej willi, gdzie musieliśmy zrobić zamach na jednego z, nasz, z naszych celów, na jeden z naszych celów. I musimy poprowadzić fabułę dalej. Swoją drogą, całkiem pokaźna budowla. Zobaczmy, o czym porozmawiamy teraz.
Salute, bello mio, come stai? You back to see me already?
Desolato, mia cara, but I am not here to play. I must speak with Antonio. It's urgent.
Antonio! Ezio's here!
Ezio, is everything all right?
Carlo Grimaldi and the Barbarigo are in league with the one they call the Spaniard. They're going to murder the Doge and replace him with one of their own. They will have all of Venezia, their entire fleet, in their grasp.
And they call me a criminal.
Then you'll help me.
You have me on your side, brother, and the support of all my men.
And women.
Grazie, amici.
But, Ezio, I must warn you, it's not going to be so easy this time. Palazzo Ducale is the most heavily guarded building in Venezia.
Nothing is impenetrable.
<laughs> This is why we like you, Ezio.
Come, let's go take a look. We'll come up with a plan.
Znajdź sposób na zakradnięcie się do Palazzo Ducale.
This business with the Doge, terrible. Though, treachery like this no longer surprises me. When I was a child, we were taught that the nobles were just and kind. I believed it. Though my father was only a cobbler, and my mother a scullery maid, I aspired to be much more. I studied hard. I persevered. But the nobles would never have me. If you are not born one of them, acceptance is impossible. So I ask you, Ezio, who are the true nobles of Venezia? Men like Carlo Grimaldi and Marco Barbarigo? No! I say we are the thieves and mercenary and whores. While we work to save this city and its people, the nobles seek to make it their plaything.
Okej, myślałem, że będziemy musieli stać i rozmawiać, ale jednak możemy od razu ruszyć dalej. E, przy tym pałacu niedawno byłem, bo tam było... E, mniej, gdzieś tam na dachu było tajne wejście do e, jednego z grobowców. Grobowców?
Nigdy nie jestem pewien, jak to nazwać. Eee... A nie, chwileczkę. Chyba coś pomyliłem. Może to nie tu.
We need to scout the palazzo carefully. See it from every angle. We just might find a way in. I know of a tall campanile behind the palazzo. Or we might find a way to climb the back of the basilica. Do you have any ideas?
I assume the front door is out.
<laughs> Va bene. We'll try the front door as well, Saputello.
No co, zawsze warto sprawdzić. Może nas po prostu wpuszczą. Chwila, chwila, to wejście... A nie, to chyba było właśnie gdzieś tutaj. Tam na górze było chyba gdzieś wejście do właśnie grobowca. Okej. Zobaczmy. A, nie, chwila, tutaj.
So, what do you think?
We're not getting in this way. They'll have time to murder the Doge before we're able to get through all these guards.
Okej, dobra, to teraz szukamy dalej. Tutaj jest teren strzeżony, więc trzeba uważać, bo jak tam wejdziemy, to od razu strażnicy zaczną szaleć. Okej, teraz lecimy gdzieś tu. Okej, rozejrzymy się chyba z trochę, trochę z wysokości. Hmm, czyżby na samą górę? Tak. No, na dachu są też łucznicy. Nie, w sumie jednego tylko widzę tutaj. U, czarny dym, to nie wybrali papieża. No, halo, idziesz?
Look at that. Archers everywhere.
And the walls are impossible to climb on this side.
Okej. Chwila, musimy jakoś dookoła się przejść, mi się wydaje. Spróbujemy, może po dachach powinno być trochę szybciej. Dobra, mam nadzieję, że on nas dogoni. Jednak musimy poczekać. Coś kurczę, znowu klatki Gubię. Tam jest most, ale chyba będzie szybciej trochę się przepłynąć. No właśnie, okej. Aha, on leci dookoła. O ja. Nie umiesz pływać, chłopie? Nie jest wcale tak trudno się nauczyć.
Bene, we're in luck. Looks like there's a perfect path up the scaffolding to the roof of the Basilica. Shall we?
Dobra. Myślałem, że na razie tylko planujemy, a tu najwyraźniej od razu lecimy na górę. Ale w sumie może dobrze. Po co marnować czas? Wow. Okej. No ty już mogłeś tam zostać. No. O właśnie. Tak miało być. Jesteś? Okej. No, czekamy.
Ezio, look! Isn't that him? Grimaldi!
Don't you understand what I'm offering you, signore? Listen to me, please. Or this will be your last chance.
How dare you?
I'm sorry. Mi dispiace. I meant nothing by it. I'm only looking out for your safety.
We're running out of time. There's no way through this fence, and there are guards everywhere. Diavolo!
This way.
It's impossible. There's no way in or out for men. Only birds.
Yes. Birds.
Where are you going now?
To see my friend Leonardo.
Aha, czyżby Ezio miał jakiś pomysł? Bo <laughs> wiemy, że Leonardo tworzy, no, najróżniejsze projekty. A tutaj była mowa o ptakach. Kto wie, czy nie będziemy mieli jakichś skrzydeł do dyspozycji. Zaraz zobaczymy.
I need your help, Leonardo. Does it work?
What? What are you asking?
Does it work, Leonardo? Can it really fly?
I don't know. It's only a prototype, an idea. It's not ready yet.
Have you tried it?
No, it's too dangerous. To test it, you'd have to leap off a tower. Who would be mad enough to do a thing like that?
Leonardo, I think you just found your madman.
No proszę, wypróbuj latającą machinę Leonarda. To może być ciekawe.
So, how does she work?
Have you ever watched a bird in flight? It's not about being lighter than air. It's about grace and balance. You must use your body's own weight to control your elevation and direction. Good luck, Ezio.
No to mi wytłumaczył. Wow! Wow! Au!
I can't believe it! It worked! It really worked!
Okej, sterowanie jest odwrotne.
You flew, Ezio! You flew!
See, but not very far.
Well, what were you expecting? The machine wasn't designed for distance. All right, look, let me go over my plans here. Maybe I can find some way to extend the duration of the flight.
Ezio, my men tell me Carlo has the poison. We must hurry.
Antonio, this is Leonardo, the master inventor who built these... these pezzo di merda.
Hey, it's not the machine's fault. It's mine. I've checked and rechecked my blueprints. It's just impossible. I don't know how to extend the flight. Ah, che idea del cazzo!
Może większe, większe skrzydła?
Eureka! Of course! <laughs> Genio!
What is he doing now?
Heat rises. It needs fire. Heated air under its wings will lift the machine.
Leonardo, what good is one fire going to do?
Not one fire, Ezio. A dozen, built all across the city. Enough to carry you from here all the way to the Palazzo Ducale.
How? Ah, capisco. My men could do that, but you are forgetting about the guards.
Don't worry, I will take care of them.
I'll give the order to have my men move in behind you and hold the locations. They'll light them all up the second the sun goes down over San Marco.
Zajmij się strażnikami, żeby Antonio i jego ludzie mogli rozpalić ogniska umożliwiające wydłużenie lotu machiny latającej. <laughs> Ja, ja już myślałem, że, nie wiem, powiększy po prostu powierzchnię skrzydeł albo, <laughs> albo użyje lżejszych materiałów. A on na to: rozpalcie ogniska w całym mieście. <laughs> No dobra, musimy się na razie zająć strażnikami. Później dopiero lataniem. No, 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 Ezio, no co ty. Tak swoją drogą, tutaj było dwóch strażników, a następni są tak daleko? Okej, dobra, no to lecimy tak. Okej, następni są chyba gdzieś tutaj na statku.
This is ridiculous! Vincenzo was supposed to take my shift an hour ago!
Noż kurde, Ezio.
Really expensive. You ask me. The way these nobles spend their money.
Dobranoc. Idziemy dalej.
Eccolo! There! There!
Co wy chcecie? Nic nie zrobiłem. No, dalej. Uciekaj. Okej. Tutaj widzę, są następni. Aha.
Isn't very wise.
Okej. Kolejny teren oczyszczony. Lecimy teraz dalej. To już będzie ostatnie miejsce. Przynajmniej tylko tyle jest na razie oznaczonych. Spróbujemy może od góry. Aha, oni chyba są tu na górze. No tak, wychodzi na to, że chodzi o tych łuczników. Aha. Dobra. No kurczę, no. Nie, Ezio. O.
Do góry, do góry, do góry, szybko. Okej, dobra, mamy z głowy. No nie. No dobra. Trzeba, trzeba się nimi zająć, bo nie dadzą nam spokoju.
Just be ready to strike when the time is right. Like you were taught. Pazienza. Just be ready to strike when the time is right.
No dobra, e, mamy ich z głowy. Nareszcie. To teraz pewnie musimy... Wow. To teraz pewnie musimy wrócić e, do naszej maszyny latającej.
It's time!
You did it! It's beautiful!
See. Now let's hope your idea works, because we're nearly out of time.
Listen close, Ezio. You're going to want to fly from fire to fire. The heat of each one you pass over should lift you back up in the air again.
Bene.
Careful, though. There's archers out on the roofs tonight. Avoid those arrows, or it will be a short trip.
I wish there was some way I could use my sword while flying these things.
<laughs> Well, you do have your feet free. If you get close enough without taking an arrow in the head, <laughs> maybe you could kick them off the building.
Nice.
It's now or never, amico mio.
Pilotuj machinę latającą Leonarda do, do Palazzo Ducale. Po dostaniu się do środka zabij Carlo Grimaldiego. Okej, to będzie ambitna misja. Swoją drogą, jak byliśmy już tam na dachu bazyliki, to czemu nie mogliśmy po prostu tam przeskoczyć i tyle?
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
Bardzo dużo tych ognisk rozpalili z tego, co widzę. Nie tylko na trasie do naszego celu, ale też w innych miejscach. Wow, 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 wow.
O, nic z tego.
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
No nareszcie się udało. Musiałem naprawdę kilka razy próbować, bo mis- w misji zamiast te ogniska rozpalić w, dro- w prostej drodze, to dookoła miasta to musieli zrobić. I trzeba precyzyjnie naprawdę lecieć, żeby dać radę.
Don't worry. Probably just kids with firecrackers. Come, it's your move.
Nie powiem, żeby mi się ta misja podobała, bo mi się nie podobała. Okej, dobra. To teraz jakoś, no nie wiem, musimy się tu przedostać.
Nie, u. Okej, nie na to nacisnąłem. Aj. Okej. Okej, dobra. Na szczęście się udało.
Stop! Signore, don't drink that!
You are too late. The Doge is dead.
What? Carlo?
Apologies, Signore. But you should have listened to me when you had the chance. Seems you have failed, assassin.
Forgive me, Signore. I tried.
Why? What was it all for?
Assassino! Assassino! He's killed the Doge!
Mhm.
The Doge is dead!
Teraz będzie na mnie. Okej, przynajmniej z tym szybko poszło.
It takes one assassin to kill another, it seems.
We kill thinking it's best for us. Do we not, Messer Ezio?
I do this not for myself. Compio questo sacrificio per il bene superiore. Requiescat in pace.
You... You killed me? You killed me!
Mhm, teraz będzie wszystko na nas. Oczywiście. Jak zawsze. No ale dobra, może uda się przynajmniej jakoś stąd wydostać bez męczarni ze strażnikami. Okej, żeby, żeby gra nie skorygowała tego skoku, to bym wylądował prosto na tym małym pomoście. Głową w dół. No dobrze, mamy to za sobą. Niestety nie udało się uratować e, naszego celu. Republika Wenecka, tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć. Okej. Dobra, jesteśmy na kolejnym etapie. Najwyraźniej na mapie się pojawił kolejny grobowiec, czyli prawdopodobnie mamy dostęp do kolejnej części mapy. No i tak, bo widzę, że mamy dostępną wieżę tutaj na dole, czyli kolejna część mapy będzie odkryta. Zrobię sobie to poza nagraniem, no i następnym razem zobaczymy, co dalej.
Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!